Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie małe czerwone bydło, czyli nasza rasa rodzima, bydło polskie czerwone. Odwiedzę gospodarstwo Józefa Płaza i jego syna Michała Płaza, którzy gospodarują na 140 hektarach. Cześć, z tej strony Przemek, zapraszam na odcinek. Najpierw idziemy obejrzeć młodzież.
I tą oborę, ten obiekt kiedy postawiliście?
W 19 roku.
I to miało być limuzę hodowane, ale przeszliście na polską czerwoną.
Tak.
Jałówki wszystkie chowane.
Jałowice na remont stada.
Tak, tu na rano stada zacielane, już są zacielane, chodzi byczek Ikar.
Ikar od pani Anny Kuśnierz.
Chyba go widzę, on tam na końcu jest, co on?
Tak.
A dlaczego wymieniliście limuzynę na czerwoną?
Szczególnie chodziło o powrót tego bydła do rejonu, z którego pochodzi, ale i również spokojność hodowli. Są bardziej spokojne.
Pan Michał podnosi wrota. Wchodzimy do budynku. W środku jest jałowizna.
I to jest obora, gdzie stoi stado. A zacielacie w jakim wieku?
Powyżej 14 miesięcy.
Około 14-16 miesięcy.
Minimum to jest 16 raczej.
I tu macie swoje statko jałowic. I tu jest ten Ikar, Ikar, Ikar.
Ikar się boi.
Ale już idę do was. No to sprawdź. I Ikar od kogo pochodzi?
Od pani Anny Kuśnierz.
Czyli sąsiadki w sumie wasze, tak 50 km stąd.
Tak. Tak, najbliższa osoba.
I on ma za zadanie pokryć te jałóweczki, tak? One zostają u was do hodowli, czy część jest na sprzedaż?
Tak, zostają na remont stada w większości. Prawdopodobnie wszystkie, w zależności jak będą nam się linie układały z pochodzenia.
Mhm. Aha.
Bo tu jest kilka linii.
A w jakim one są wieku?
Te są w wieku wszystkie około 16-17 miesięcy minimum, ale są starsze 23.
Wsiadamy do auta i jedziemy na pastwiska, które są zlokalizowane za dużymi stawami rybnymi. Musimy przejechać niepewną kładkę.
Czyli wjeżdżamy na to gospodarstwo drugie, gdzie pasą się krowy.
Tak, tu jest obszar 60 hektarów.
I tu kolejna brama i tu już się pasą krowy, tak?
Tak, już tu się pasą krowy.
Pan Michał przesiada się na kłada. Na tym rozległym, nierównym terenie świetnie spisuje się, najłatwiej na nim zbliżyć się do bydła. Zachowanie jednej sztuki zaniepokoiło hodowcę. Po szybkim sprawdzeniu okazało się, że wszystko jest w porządku, można jechać dalej na poszukiwanie reszty stada.
A tu mamy stado 50 krów matek. Długo trzymacie polską czerwoną?
Jakieś 4 lata.
4 lata.
I one są w typie mlecznym. Wy je doicie od, jak się wycielają od grudnia, od listopada do marca.
Od listopada do maja.
I one już pomału przechodzą na drugą łąkę. Za chwilę będziemy je tam pędzić. Ale całkiem spore te krowy u was.
Za chwilę będziemy je przepędzać na nowe pastwisko.
Ale stado jest całkiem młode, co? Bo to nie są stado.
Tak, stado mamy młode.
W większości krowy są około 19, 18, 17 roku.
To ile mają?
17
5 lat, 5-6 lat.
Tak, pięcio-sześcioletnie.
A ile takiego mleka można takiej jednej krowy wydoić?
do 10 litrów, 12.
Tak.
W zależności od sztuki to jest genetyka i niektóre mają gen bardziej mleczny, niektóre mniej. Zresztą widać po wymionach. To tu jest demon, pierwsza krowa, która wycieliła się u nas na oborze. Julka 1 to jest prawdopodobnie. Julka 1.
Ta z czarną głową?
Ta z czarną głową to jest taki typ polskiej czerwonej, cała czarną głową.
A bucha jak się nazywa tutaj?
Buchaj to jest unikat.
Unikat. Skąd on jest?
Od pani Alicji Bukowej.
Bukowej. Z Małopolski.
Pod tym barkiem.
Tak, z Małopolski. To jest chyba jedna z najstarszych hodowli polskiej czerwonej w Polsce. Oni hodują już na wystawach w Lwowie. Była od nich polska czerwona wystawiana i dostarczają dużo buchajów do MCB.
NCB.
Tam z niebieskim sztukiem. Pani Alicji Bukowej.
A od smagi, którą jest?
Od smagi poznać ciężko było.
Rozpoznasz? Bo ty część stada kupiłeś właśnie z gór, tak?
To jest stada, tak, część stada jest. Tak, część stada jest.
Żeby dostać się do centrum stada, najlepiej jest użyć kłada. Zwierzęta są do niego przyzwyczajone i nie uciekają na jego widok. Chcę dostać się jak najbliżej buhaja. I oto on, pan tych włości.
Buchaj jakim jest wieku?
Buchaj jest w wieku, kupiliśmy go jak miał 14 miesięcy, czyli będzie miał około 4 lata będzie miał.
A tutaj robiliście pokos, tak?
Tak, tu wykaszaliśmy niedojady, część niedojadów.
Aha, aha.
Pokos był robiony w innych częściach, tam sobie będziemy na drugim pasku będą. Możemy podjąć.
Mieliście już po nim potomstwo?
Tak, to wszystko, które filmowali w oborze, to jest akurat po nim. A jak są dwie osoby, to jest pewnie zawsze.
Aha, aha, aha.
No niby nie, ale jesteś obcy teraz i wiesz, o co chodzi. Czasem różnie może zareagować. To jest zwierzę. Nie jest duży, bo to nie są duże zwierzęta.
Mhm.
Niektóre krówki są od niego większe. Nie, nie zaatakuje, on jest, to jest spokojny, to nie ma co się bać, tylko zawsze lepiej mieć jakiegoś kika, żeby się obronić.
One powoli tak już się kierują na drugą stronę pastwiska.
Tak, bo o tej godzinie pomału schodzą na picie wody, bo nie ma, jest susza, nie ma na wybiegu.
A gdzie woda jest? A tu za motorka motoryzacji.
Tak, zawsze.
Nie zniszczy?
Nie zniszczy. A jak zniszczy, to trudno, to jest sprzęt do hodowli.
Jakieś filmowałem hodowców, co traktor porysały. Był wściekły. <laughs>
<laughs> No tacie auto porysowało nieraz.
A jaki jest problem największy w hodowli tego bydła?
Tego bydła?
Mhm.
Nie ma w zasadzie problemów.
One zdrowotne?
Czasem mają zdrowotne, w zależności od sztuki, od linii, z której pochodzą, bo jeśli mamy linie, które były wysokomleczne, mają większe kłopoty głównie z wymionami i z ogólnymi chorobami jak krowy mleczne, ale te, które są mniej wydajne, są bardziej odporne.
Mhm.
Praktycznie niezniszczone.
Z obciętymi drogami. A kiedy?
Pana Piotra, prezesa Związku, tata jest Związku Polskiej Czerwonej z Małopolski.
A.
Pan Michał wraca na kłada, za chwilę rozpoczniemy spędzanie stada na drugie pastwisko.
I Michał zaczyna zganiać stado.
W tym niedostępnym terenie kład spisuje się wyśmienicie przy zaganianiu krów.
A część krów już idzie do wodopoju, bo one najpierw pójdą do wodopoju, nie?
Tak, teraz idą do wodopoju, napiją się, pójdą na następne pastwisko.
W programie zasobów genetycznych, jest to program ochrony tej zanikającej rasy, bierze udział 50 krów z tego gospodarstwa, 25 sztuk pana Józefa i 25 sztuk pana Michała. Prowadzą gospodarstwo razem, ojciec z synem. Młodszy jest z wykształcenia agronomem, czyli potrafi zarządzać gospodarstwami, co bardzo mu się tutaj przydaje. Spłoszony byk rusza w stronę bramy. Buhaj ma na imię Unikat. Ma aż 74% krwi RP. Jest synem Buhaja Ułana, który urodził się w 2014 roku i miał 72% krwi RP. Jest to stara linia buhajów Polskiej Czerwonej. Dziadek Unikata urodził się w 1977 roku, nazywał się Ursus i miał 75% krwi RP, a jego ojciec to Urwis z 1955 roku. Buhaj przeszedł już na drugą stronę pastwiska. Hodowca przegania ostatnie sztuki.
Ale młode stado, widać, że takie żwawe i jeszcze ma przyszłość przed sobą taką fajną, hodowlaną.
Wsiadam na kłada razem z panem Michałem i jedziemy za bydłem. Stado skręca i kieruje się do wodopoju. Próbujemy wyprzedzić zwierzęta. Stado przechodzi przez kolejną bramę.
One już czekają pod wodą, czy już wchodzą tam?
Wchodzą pomału, wchodzą na wybieg.
Samochodem kieruje pan Józef, a my jedziemy dalej na kładzie za stadem. W końcu udaje nam się wyprzedzić te czerwone krówki.
A one już zaczynają wchodzić do zagrody. Woda jest tutaj doprowadzona i dlatego jest tutaj wodopój. Bydło wie, gdzie może się napić i chętnie wchodzi do zagrody. W razie potrzeby ułatwia to ich złapanie. Reszta stada poszła naokoło, chcą wejść na wybieg drugą stroną. Są bardzo czujne, bo wyczuwają nową osobę w ich obejściu. Hodowcy zdecydowali się na tą rasę nie tylko dlatego, że jest łagodniejsza od limuzę, jak mówili wcześniej, ale wrócili bydłem RP do korzeni. Jest to rasa autochtoniczna dla tych rejonów. Potwierdza również to dziadek pana Michała, również Michał, opowiadał wnukowi, że pamięta, jak wypasano czerwone krowy w jego dzieciństwie w Puszczy Sandomierskiej. Unikat już ugasił pragnienie, teraz czas się trochę poczochrać o płot. Pan Michał wsiada na kłada, za chwilę krowy skończą pojenie i rozpocznie się dalszy etap przepędu na nowe pastwisko. Wszędzie słychać szczekanie psów. Są one tutaj niezbędne, aby odstraszyć drapieżniki, m.in. wilki. Stado opuszcza zagrodę i rusza w dalszą drogę. Program ochrony bydła polskiego czerwonego rozpoczął się w 1999 roku. Objęto nim wtedy 150 krów pochodzących z 16 stad, zlokalizowanych głównie w Małopolsce. Bydło polskie czerwone przetrwało przede wszystkim w małych indywidualnych gospodarstwach. Na tej bazie odtwarzana jest współczesna hodowla tej rasy. Na przestrzeni lat liczba krów objęta programem powoli zaczęła rosnąć, by dziś zbliżyć się do około 3000 sztuk. Są zlokalizowane na terenie prawie całego kraju. Ochroną zasobów genetycznych objętych jest 2300 krów w typie mlecznym oraz 1000 sztuk w ocenie mięsnej. Właściciele zwierząt otrzymują dotację do każdej krowy ocenianej w ramach programów rolno-środowiskowych. Dotacja stanowi wyrównanie utraconych przychodów z mniejszej ilości sprzedanego mleka lub mięsa, bo rasa polska czerwona nie należy do szczególnie wydajnych. Obecnie w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej stawka ta wynosi dla krów rasy polskiej czerwonej objętej oceną użytkowności mlecznej 2738 zł za sztukę. Dla krów objętych oceną użytkowności mięsnej jest o 1000 zł niższa na sztukę. Średnia wydajność mleczna krów tej rasy wynosi 3,5 tysiąca kg mleka za laktację przy zawartości tłuszczu 4,31% oraz białka 3,38%. Wsiadamy na kładę i jedziemy w stronę stada, które już przeszło na nowe pastwisko.
Tu były sianokosy, czy...
Tak, tu by się na
Tu były sianokosy?
Tylko jeden pokos mieliście w tym roku, nie?
Tak, tu ogólnie jest jeden pokos zawsze.
A zawsze?
Zawsze, tak. Jest jeden pokos, bo tu zalewa łąka, a potem jest wypas.
Za chwilę dogonimy stado.
I one na tej łące będą już cały dzień tutaj, tak?
Tak, zazwyczaj są na tej łące.
One na noc wracają na tą pierwszą łąkę?
Otwierane. Nam wracają do wodopoju, tam gdzie była woda.
Mhm.
Do ogrodzonego kojca.
I one codziennie są w tym ogrodzonym kojcu?
Tak, codziennie, codziennie.
Mhm. No bo to bezpiecznie, nie?
Tak, są grasują tu niedźwiedzie,
Niedźwiedzie tu?
wilki.
Co ty gadasz? Skąd te niedźwiedzie?
No nie, 2 tygodnie temu, nie, przepraszam, miesiąc temu był niedźwiedź.
To z gór, z Bieszczad przyszedł?
Dwa, tak, z Bieszczad. 2 miesiące temu była młoda z dwoma niedźwiadkami, a 3 miesiące temu był tu, a w okolicach 3 km stąd był niedźwiedź widziany. Mamy światło.
Aha, żeby było bezpiecznie.
Tak, cały czas jest oświetlony obiekt. Są tak samo galaper, pokupowane lampy 500 zł jedna.
Mhm.
Przeciwko wilkom. A nie sfilmowaliśmy, ale to nas filmujemy potem. Lampa ostrzegawcza przeciwko wilkom.
Ale co to jest? Tak? Jest coś takiego?
No, to są drogie rzeczy z Irlandii.
Ale działa?
No, dzisiaj nie było wilków.
Gdzie one idą teraz dalej? On cały dzień tu.
Idą dalej tam, aż się ciągnie do drugich stawów, to jest niedaleko. Pod las. Obejdą sobie dookoła łąkę, sprawdzą, czy wszystko jest ok.
Mhm.
I wracają sobie, wtedy się rozpraszają.
A powiedz mi, z mlekiem od tego bydła co robicie?
Dokarmiamy cielęta. Głównie czasem coś przetwarzamy na sery, w zależności ile tego mleka jest.
Czyli doicie i... Mhm.
Bo gdyż nie każda krowa ma taką samą wydajność, niektóre mają bardzo mało mleka, szczególnie pierwiastki do czwartego roku życia, do czwartej laktacji.
Mhm.
Mają małą wydajność, więc odpajamy, dokarmiamy cielęta, bo cielęta są odbierane i dokarmiamy je.
I stado teraz idzie obejrzeć, zrobi taki obchód tego pastwiska.
Tak, sprawdza, czy jest bezpieczne.
A i dopiero się zacznie paść, one się porozdzielają.
Tak, na mniejsze grupki, takie 2, 3, 4, 5. Składające się sami.
I stado przyszło tutaj pod las, bo dlaczego?
Na żołędzie. Lubią, strasznie lubią żołędzie. Teraz akurat takie są młode, jeszcze miękkie. Szukają żołędzi, dokładnie jak dzieci. To jest bydło pierwotne, więc to jest ich przysmak od lat.
No takie...
I to są łąki pierwotne i to jest ogólnie przez to te zwierzęta się czują lepiej, ale trzeba zaznaczyć, że nie mają much na sobie.
Nie ma much, tak? Ale to już chyba taka pora, co?
Ani kleszczy. Nie, są spryskiwane środkami.
Aha, aha.
Bo to jest dosyć drogie, 700 zł na 25 sztuk.
No to rzeczywiście, ale spoko.
Co 2 miesiące, co półtora miesiąca.
Aha, bo mi mówi, że to po deszczu i zrazu schodzi, a...
Po drugi, trzeci deszcz.
Aha.
Ale o bydło trzeba dbać, więc.
Bucha jak każdy bucha jest łakomczuchem i szuka jak najwięcej żołędzi.
A ja bym się dziwił, dlaczego tu przyszły taka sucha trawa, a oni nie na trawę, tylko na żołędzie.
Na żołędzie, tak. Jest kilka miejsc na pastwisku, na całej łące, gdzie są akurat żołędzie blisko drzewa i akurat tam bytują najczęściej, to jest ich.
Mhm.
Ale jedno, czego nie lubią, słońce nie przeszkadza się, nie lubią się chować w cieniu.
Nie lubią?
Nie lubią właśnie, nie lubią się chować w cieniu. Jako jedyna rasa się nie chowa w cieniu. Nie wiem dlaczego, ale gorąco im nie przeszkadza.
Mhm. Bardzo mi się podoba to, że mają czarne kopyta. Te racisy są bardzo twarde. Ponoć korekcji nie trzeba prawie w ogóle robić u nich, to jest prawda?
Co? Korekcji? Nie, jeśli chodzą po łące, to nie potrzebują.
Nie trzeba robić korekcji, jak chodzą po łące.
Nie, jest kłopot ogólnie z korekcją. Żeby ściągnąć korektora, który zajmie się korekcją.
Dlaczego? Mało ich jest, czy po prostu twarde są?
Mało ich jest, mało ich jest.
Mhm.
A po drugie nie chcą bydła oprócz do korekcji. To jest kłopot.
No bo HF ma mięciutką tą.
Mięciutko, ale po drugie jest temperament.
Ale one w maszynkę je wkładają.
Inaczej bydło jak z pastwiska, inaczej bydło z pastwiska, inaczej bydło z obory.
Mhm. I ten buhaj na ile krów obsługuje? 50, tak?
50 krowy.
I on obskoczy wszystko?
No, bo to nie jest, że to jeden rzut, to jest głównie tak położone w czasie.
Ja rozumiem.
50 obsłuży. Więcej raczej nie, ale wiem, że są hodowle, które 140 obsługują buchaje. Potrafią obsłużyć.
Bo zwykle to na 30-21, nie?
Do 50, 55, w zależności też od plemności rasy. Idzie, idzie, druga limuzynka.
Mhm. Czego zaczął wyć?
A ja wiem, nie wiem właśnie.
Na nas?
Może i na nas, ale chyba że na samochód przyjechał.
Takie się zdenerwowane zrobiły, nie?
Trochę są podnerwowane, ale to też, że jesteś ty troszkę też robi, ale raczej tam są spokojne.
Możemy tak stać koło niego, czy za ogrodzenie?
No nie, nic nie zrobi.
To jest typowa przedstawicielka polskiej czerwonej, nie?
Tak.
Drobna, szczupła, rogi do góry.
Szczupła, ale niekoniecznie, bo na przykład krowy z północy są takie, które mają 800 kilo.
Tak, słyszałem, że są większe.
Większe, 98,5.
98,5 to prawie setka polskiej czerwonej.
Tak.
Skąd je masz?
To jest to mają chyba z... One były brane z kilku stad.
Mhm.
Powoli wracamy przez łąkę usianą czerwonymi krowami. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.